Cześć wszystkim, przed sobą mam OnePlus 13 i chciałbym podzielić się z Wami, jak zmienić język klawiatury na tym urządzeniu. Zacznijmy więc od otwarcia klawiatury, na przykład w aplikacji ustawienia, notatki, przeglądarka, cokolwiek wyświetl klawiaturę. Następnie wejdźmy w ikonę ustawień. W górnym panelu zatrzymajmy się. Teraz musimy stuknąć w języki. Jest lista aktualnie używanych języków. Stuknijmy w dodaj klawiaturę stok. Mamy dostępne języki, z których możemy wybierać. Możesz przewinąć i znaleźć go lub stuknąć w tę sekcję wpisz nazwę języka, którego chcesz używać, a po znalezieniu go po prostu stuknij w niego. I tutaj mamy układy klawiatury, więc wybierz opcję i stuknij gotowe. Jak widać, język został natychmiast zastosowany. Wróćmy do klawiatury, aby pokazać, jak jej używać. Z dodanymi dwoma lub więcej językami. Jak widać, tutaj mamy wskazówkę, co robić. Zasadniczo to jest najważniejsza ikona, czyli ikona globu, dzięki której możemy zmieniać układ i spację, nie jest już pusta. Mamy nazwę języka, którego obecnie używamy, więc aby usunąć język, otwórz ustawienia, wybierz języki i zatrzymaj się. Edytuj w prawym górnym rogu. Zaznacz język, który chcesz usunąć i kliknij kosz. I jak widzisz, masz zastosowany tylko jeden język. Dobrze, to by było na tyle. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film był pomocny, a jeśli tak, proszę zasubskrybuj i zostaw kciuk w górę.